arhn.eu.
Fani filmów lubią popuszczać wodze fantazji i wiedzieć więcej, niż zdradzają autorzy. Co było w teczce Marcellusa Wallace'a? Co było w FedExowym pudełku Castaway? Czy Sion był wbrew wszystkiemu tylko sprawną symulacją Matrixa? Nie inaczej jest z graczami. O co chodzi z ciężarówką w Pokémon Red? Kim jest G-Man? Kim jest ten dzieciak? Do jednej z takich tajemnic zaliczała się również linia czasu serii The Legend of Zelda. Przez długie lata miłośnicy zielonych rajtuzów zadawali sobie proste pytanie. Pomijając oczywiste sequele, czy gry z tego cyklu tworzą w jakiś sposób sensowną, fabularną ciągłość, czy może po prostu są to całkowicie niepowiązane ze sobą historie, których łącznikiem są tylko pewne elementy wspólne? Powstało wiele teorii próbujących zunifikować uniwersum Hyrule i okolic, ale przez ponad 20 lat Nintendo i sami twórcy nie byli zbyt skorzy do odpowiedzi na to pytanie. Sytuacja zmieniła się diametralnie w 2011 roku, gdy w Japonii z okazji 25-lecia serii pojawił się album Hyrule Historia. Ta oficjalna, wydana przez Nintendo encyklopedia miała za zadanie nareszcie ujednolicić fabularnie cykl i odpowiedzieć na wiele pytań dręczących graczy. Europejska wersja Hyrule Historia trafiła do sprzedaży dopiero 29 stycznia 2013 roku, ponad rok od premiery japońskiej. Dystrybucją książki poza krajem kwitnącej wiśni zajęło się znane fanom komiksu wydawnictwo Dark Horse Comics. Ten wydany w formie bogato ilustrowanego albumu podręcznik w twardej oprawie waży ponad 1,5 kg i składa się z ponad 250 kolorowych stronic formatu troszkę większego niż A4. Stylistyce okładki nie można nic zarzucić. Całość dominują dwa główne kolory cyklu, zieleń i połyskujące złoto. Co ciekawe, symbol na okładce ma podwójne znaczenie. Jest to bowiem emblemat wrót czasu, co w kontekście podręcznika historii Hyrule nadaje mu dodatkowej symboliki przewodnika po przeszłości. Encyklopedia ta nie skupia się, jak można by się spodziewać, na bohaterach czy wydarzeniach, ale jak wskazuje nazwa, dotyczy głównie Hyrule jako miejsca i konceptu. W książce znajdziemy co prawda podstawowe opisy bohaterów, ale wynikają one głównie z tego, że to przez ich pryzmat patrzymy na świat z poziomu gry i to oni byli zawsze głównym źródłem informacji na temat uniwersum. Album przygotowany został w bliskiej współpracy z twórcami The Legend of Zelda i jej sequeli. Całym projektem zarządzał Eiji Aonuma, związany z serią od czasów Nintendo 64. Wstęp do książki przygotował sam Shigeru Miyamoto.
Tomisko podzielone jest na trzy główne części. 60-stronicowy segment The Legend Begins opisujący świat gry Skyward Sword, tytułu wydanego w 25. rocznicę cyklu, 68-stronicową historię Hyrule, czyli danie główne podręcznika oraz 100 stron dokumentów koncepcyjnych i grafik z niemal wszystkich gier z Linkiem w roli głównej. Pierwsza sekcja związana z grą Skyward Sword, choć sensowna z punktu widzenia linii czasu, wydawała mi się trochę wyrwana z kontekstu. Żaden inny tytuł, nawet kultowa Okaryna Czasu, nie dostaje dla siebie nawet ułamka miejsca, które pochłania opis miasta Skyloft. Większość podręcznika to głównie ilustracje. Poszczególne stronice przedstawiają szkice koncepcyjne postaci, ewolucję ich designu wraz z krótkimi opisami, cytatami twórców i podpowiedziami, na co warto zwrócić uwagę. Wyjątkiem od tej reguły jest skupiona na tekście linia czasu, o której za chwilę. Na pochwałę zasługuje szczególnie fakt, że tłumacze wzięli na warsztat nie tylko tekst podręcznika, ale również same szkice. Każda z grafik zawierająca japońskie znaczki została wyczyszczona, przetłumaczona, a gdzie zachodziła taka potrzeba, nawet przerysowana tak, by była w pełni zrozumiała dla zachodniego odbiorcy. Encyklopedia zawiera, co oczywiste, sporą dawkę spoilerów dotyczących niemal każdej gry w uniwersum, więc chętni czytelnicy będą musieli mieć to na uwadze. Album jest bardzo szczegółowy, dobrze opisany i co ciekawe wydrukowany na bardzo grubym, szytym, a nie klejonym papierze kredowym. Jedyne, co można by mu w tej kwestii zarzucić, to fakt, że niektóre z grafik, szczególnie dotyczy to postaci drugorzędnych, lubią się powtarzać, prawdopodobnie z uwagi na brak alternatywnych szkiców. Część druga albumu to punkt zapalny dla fanboyów. Chronologiczna historia Hyrule, czyli próba ułożenia wydarzeń niemal wszystkich gier serii na linii czasu. Według księgi wydarzenia rozbijają się w pewnym momencie aż na trzy różne alternatywne ścieżki, z których każda opisana jest dokładnie w stylu książki paragrafowej. Aby zachować rzetelność, po lewej stronie historii znajduje się również adnotacja na temat tego, która gra opowiada o określonych wydarzeniach. Każda stronica tej sekcji składa się z czterech podstawowych segmentów. Wycinku linii czasu, fabularnego opisu wydarzeń, na który składa się nie tylko fabularny przebieg gry, ale również wydarzenia, o których dane gry wspominają wyłącznie w narracji, encyklopedycznych przypisów precyzujących ważniejsze nazwy oraz ciekawostek u dołu strony listujących np. alfabety używane w opisywanych okresach czasu. Mimo tego, że większość gier w cyklu nie była tworzona z myślą o ciągłości, całość prezentuje się zaskakująco spójnie. Nie muszę chyba dodawać, że sekcja ta jest jednym wielkim spoilerem dotyczącym praktycznie każdej gry serii z wyłączeniem spin-offów.
Ostatni rozdział, Creative Footprints, to po prostu album zawierający setki, jeśli nie tysiące szkiców, grafik i detali. Najciekawszymi są tu zdecydowanie niepublikowane wcześniej materiały deweloperskie, które podobnie jak w przypadku reszty obiektów zostały przetłumaczone na język angielski. Niektóre z nich przedstawiają koncepty, które nigdy nie trafiły do gier, w tym na przykład szkice Zeldy w futurystycznych kostiumach. Ten segment zawiera również porównanie tego, jak zmieniały się designy postaci na przestrzeni lat oraz bardzo skrótowy katalog gier, będący krótką, bo tylko pięciostronicową listą wszystkich tytułów z Zelda w tytule, w tym wydań kolekcjonerskich. Bonusem na końcu jest prześlicznie rysowana 32-stronicowa manga oparta o Skyward Sword, czytana w tradycyjnym stylu od prawej do lewej. Pytanie, czy warto, jest tu zdecydowanie nie na miejscu. Biorąc pod uwagę niską jak na jakość wykonania cenę, ta waha się między kwotą 100-200 zł, mnogość informacji i najwyższej klasy staranność lokalizacji, ciężko jest jej nie polecić. Hyrule Historia zaskoczyła mnie swoim bogactwem treści i jeśli w czasach wtórnego analfabetyzmu nie boicie się zakupu książki i potraficie rozróżnić rajtuzowatego Linka od księżniczki Zeldy, ten podręcznik powinien zdecydowanie znaleźć się wysoko na waszej liście zakupów.